Witam Państwa serdecznie w dzisiejszym Imperium Kobiet. Sceneria jest nieprzypadkowa, gdyż rozmawiamy z pilotką. Pilotka to nie tylko tyle, co można powiedzieć o mojej, moim gościu, bo jest to również prawniczka, dziennikarka, filolożka, e, kobieta pełna pasji i osiągnięć, kobieta sukcesu. Witam Cię bardzo serdecznie, Serafino.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Zacznijmy od tego, co się zmieniło w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o Twoje kwalifikacje lotnicze.
Czy kwalifikacje, jeżeli mówimy o kwalifikacjach, no to e, nie, zmieniły się również.
To nie, nie zmieniło się tylko to.
Mhm. Zostałam zawodowym pilotem, tak zwanej A T P L Frozen. E, to, to są kwalifikacje lotnicze, ale myślę, że masz co innego na myśli.
Myślę o tym, że zostałaś prezydentem.
E, tak, <laughs> więc tak, no jest to zdecydowanie e, zmiana, czy coś zupełnie nowego, tak, prezydentem F A I, Rotorcraft Commission, Międzynarodowej Organizacji Lotniczej.
Status.
Także myślę, że to miałaś na myśli.
Zdecydowanie to miałam na myśli. Brzmi zacnie. Wyjaśnij nam, co za tym tytułem, za tą pozycją, za tym statusem, który brzmi bardzo wzniośle, idzie. Co się wiąże z, to, z tym, że zostałaś prezydentem?
No, jestem odpowiedzialna za wszystko, co dotyczy sportu śmigłowcowego, co dotyczy śmigłowców na całym świecie, więc wszystkie zawody, rekordy.
Świat się skurczył trochę.
<laughs> Świat już jest coraz mniejszy, a szczególnie w lotnictwie czy w awiacji naprawdę nie jest aż tak duży jak kiedyś. Także no, stoję na czele komisji, która opracowuje regulaminy, przeprowadza nadzór nad wszelkiego rodzaju zawodami, przyznaje nagrody, odznaki, medale. Także naprawdę odpowiedzialna i znacząca funkcja.
Funkcja, która, która w skład zespołu, czyli zespołu, który, za który jesteś odpowiedzialna, wchodzi ile osób?
Mm. Ja mam swoje jest tak zwane biuro, mam dwóch wiceprezydentów. Jest to, jeden jest z Czech, drugi jest z Niemiec.
Mam oprócz tego do dyspozycji sekretarza. Łącznie jest to sześć osób, które, trzy osoby, które pracują na co dzień w biurze w Lozannie, także które wykonują te wszystkie prace administracyjne, które są do mojej dyspozycji.
A ty jesteś na czele.
Tak.
Czy ty w Lozannie również czasem musisz być?
Tak, oczywiście. W zeszłym tygodniu właśnie wróciłam z Lozanny z tak zwanego plenary meeting. No i oczywiście stoję na czele komisji, w skład której wchodzą delegaci ze wszystkich krajów członkowskich.
Jak taka kobieta, e, kobieca na sto procent może e, radzić sobie z takimi wyzwaniami, z takimi trudnymi zadaniami, bo to brzmi bardzo poważnie.
No ja myślę, że jako kobiety w niczym nie ustępujemy, <laughs> ani w kwalifikacjach, ani w swojej sile i uporze mężczyznom. Także no, nie widzę, nie widzę w tym żadnego problemu.
Jesteś na to i pogodzenie sobie ze, ze wszystkimi jakby funkcjami dotychczasowymi jest to logistycznie pozwala sobie to wszystko pani Serafina ułożyć.
Tak, jak najbardziej. Jak to, jak to powiedział um, prezydent F A I David Monks w rozmowie ze mną, kiedy też takie właśnie wyraziłam obawy, czy wie, on mówi, no wiem, jaka jesteś zajęta, ile, ile różnych spraw prowadzisz i tak dalej.
No właśnie.
Powiedział takie ładne zdanie: if you want the things to be done, ask a busy person. Czyli jeżeli chcesz, żeby rzeczy były zrobione, poproś o to zajętą osobę. <laughs> I to, to się...
Dokładnie. I wtedy mu to się da ułożyć, jak ktoś jest już dość zajęty.
Tak, oczywiście to wszystko kwestia um, organizacji.
Droga do tego to, tak jak wspomniałaś, również te twoje punkty, które osiągałaś na szczeblu rozwijania swojego dorobku zawodowego.
No myślę, że e, cała moja droga edukacji e, na pewno pomogła w tym, że zostałam wybrana na to stanowisko. Tak jak wspomniałaś, jestem z wykształcenia prawnikiem, znam również kilka języków obcych w stopniu biegłym. Oprócz tego skończyłam Lotniczą Akademię Wojskową w Dęblinie na Wydziale Bezpieczeństwa Lotniczego. Tematem mojej pracy dyplomowej były właśnie sporty śmigłowcowe, sporty samolotowe, z, z szczególnym uwzględnieniem sportów śmigłowcowych. Także to wszystko idealnie łączy się tak z taką właśnie wisienką na torcie, jakim jest obecnie pełniona funkcja.
Weszło.
I oprócz tego jestem zawodowym pilotem samolotowym i pilotem śmigłowcowym, latającym aktywnie w Narodowej Kadrze Polskiej, śmigłowcowej kadrze polskiej i międzynarodowym sędzią.
Strasznie dużo tego.
Ale wszystko, wszystko, tak, wszystko się łączy.
Wszystko dopełnione. Każdy, każdy element ważny.
Tak jest.
Skąd pomysł w ogóle na te samoloty? Kiedy się zrodziła miłość? No bo to myślę sobie, że bezwarunkowa miłość.
Samoloty, w ogóle lotnictwo, awiacja jest czymś, co jeżeli dotkniesz tego, to wciąga jak narkotyk, naprawdę. Także to, to jest bardzo niebezpieczne, to naprawdę nie można przestać.
Czyli to jest niebezpieczne.
Myślałam, że wystarczy mi tak zwana P P L K, czyli Private Pilot License na samoloty, ale to nie, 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 to jest za każdym razem.
Mało.
To jest ciągłe szkolenie, ciągłe zdobywanie nowych umiejętności, nowych kwalifikacji, niesamowite środowisko, niesamowici ludzie, także to wszystko motywuje, uzależnia i, no i sprawia, że chce się więcej.
Uzależnia. E, samoloty to jest jakiś etap, który się zaczął na, już wtedy, kiedy byłaś zaawansowana, jeżeli chodzi o posiadanie zawodowych kwalifikacji, które... E, co robiłaś wcześniej przed tym lataniem?
Zaczęłam latać wtedy, kiedy zarobiłam na to, <laughs> kiedy mogłam.
Pozwolić sobie na to finansowo.
Oczywiście, no nie ukrywajmy, nie jest to e, tanie hobby. E, I w momencie, kiedy po prostu już e, pod względem profesjonalnym i zawodowym mogłam sobie na to pozwolić, zajęłam się tym.
Wcześniej byłaś prawniczką, e, aktywnie zawodowo, filolożką. Co robiłaś przed tym lataniem?
Cały czas, cały czas prowadzę własną firmę, która zajmuje się organizacją wydarzeń, eventów. Wydawałam biznesowy magazyn, organizuję konkursy, który do, jeden z których jest tobie doskonale znany, Miss Exotica.
Tak, przejdziemy do tego. Oczywiście jestem bardzo ciekawa, co
Tak, także wszystko to cały czas zawodowo.
jest.
Tak, oczywiście, jak najbardziej.
A co, co właśnie z tą Miss Exotica? Bo to jest jakby też przestrzeń, która no, jest wyjątkowa. Może nie aż tak wyjątkowa jak latanie i to, co się teraz wydarzyło, ale, ale myślę sobie, że bardzo dużo dobra za tym szło i to też takie twoje dziecko.
Tak, jak najbardziej. Tym bardziej, że e, ostatnia edycja, w, która odbyła się w sierpniu, e, no, była w takim awiacyjnym klimacie. Także dziewczęta pochodzące z obcych krajów, mieszkające w Polsce, e, przy muzyce z filmu Top Gun, e, prezentowały stroje, występowały w strojach stewardess. E, Wszystko było właśnie w takim okraszone, tak, takim bardzo e, awiacyjnym e, nastrojem i e, potrafię połączyć różne swoje działania i swoje hobby, tak, że zawsze gdzieś znajdę punkty styczne.
Czyli w klimacie wspólny mianownik.
Tak.
A czy Miss Exotica to jest jakby cały czas temat otwarty? Planujesz organizować?
Tak, jak najbardziej. Oczywiście, że tak. To jest już taki długofalowy i długoterminowy projekt. Mamy cały czas dziewczęta pod opieką. Ja tylko przypomnę, na czym cały projekt polega.
No dokładnie.
Biorą w nim udział dziewczęta, które mieszkają, osoby, nie tylko dziewczęta, które pochodzą z obcych krajów lub których jeden z rodziców jest obcego pochodzenia, ale które mieszkają, pracują, studiują w Polsce, żeby pokazać, że Polska jest atrakcyjna dla obcokrajowców, atrakcyjna i przyjazna. I z drugiej strony właśnie uzmysławiać, że Polki to nie tylko blondynki, <laughs> ale to też są osoby o czarnoskórę czy o azjatyckim wyglądzie. Także naszymi ambasadorkami jest Patrycja Kazadi, Omena Mensah i, i, i to właśnie jest naszym takim um, motywem przewodnim.
A w jaki sposób, bo wiem, że wy otaczacie też wsparciem te uczestniczki, takim całościowym, długofalowym.
Tak, pomagamy właśnie, zgadza się.
Na czym polega ta pomoc, to wsparcie? W jaki sposób potraficie się zaopiekować tymi kobietami?
Wiele razy udzielamy prawnego, prawniczego wsparcia, z, również z uwagi na moje wykształcenie. To też jest taka naprawdę Miss Exotica Family. Ja jestem matką chrzestną dosłownie, nie tylko w przenośni dzieci, które się narodziły i które powstały w, przy okazji projektu Miss Exotica. Także moi chrześniacy są w połowie z Kongo, w połowie z Polski. To jest wszystko takie naprawdę no, bardzo pozytywne i myślę, że potrzebne w tych czasach, żeby jednak oswajać w dalszym ciągu z odmiennością, że no, naprawdę jesteśmy wszyscy tacy sami.
A w jaki sposób, bo jakby każdy ten projekt wymaga też mm, jakiegoś partnerstwa, ktoś cię musi wspierać. W jaki sposób, jakich argumentów używasz, że, że ty potrafisz przekonać tych swoich partnerów, którzy cię wspierają przy organizowaniu dużych przedsięwzięć, bo jakby to są duże wydarzenia.
Mhm. Tak, no niestety wszystko kosztuje, prawda?
Dokładnie.
Także no, jak na wszystko potrzebne są pieniądze i myślę, że właśnie cały koncept i e, stojąca za tym idea e, broni się sama. Także e, jest to coraz e, bardziej znane wydarzenie doroczne z udziałem mediów e, i, i firmy chętnie biorą udział przy takich przedsięwzięciach.
Ile ostatnio było uczestniczek w Miss Exotica, pamiętasz?
Z reguły w samym finale mamy między szesnaście a dwadzieścia dziewcząt biorących udział w finale. Oczywiście jest etap eliminacji i do finału są wybierane najbardziej odpowiadające naszym kryteriom, czy bardziej naszemu przesłaniu.
Kryterium.
Ja bym nie mówiła tutaj o kryteriach, bo warto zaznaczyć, że nie ograniczamy dostępu czy wiekiem, czy wzrostem, czy nie wymagamy, by dziewczęta były bezdzietne czy niezamężne. Także tutaj te kryteria wszystkie odpadają właśnie dlatego, że to ma być konkurs polegający na tolerancji, na równości, nie stwarzaniu dyskryminujących e, dyskryminujących e, dostęp do, do wzięcia w projekcie elementów.
A skąd bierzecie te dziewczyny? No bo generalnie rzecz biorąc, no to też nabór musi też być na jakiś gdzieś zorganizowany. W jaki sposób otwierają się, no bo generalnie wydaje mi się, że kobiety, które są na obcej ziemi, to mają lęk przed ewentualnymi konkursami jakimikolwiek. A
Tak, ale Miss Exotica jest naprawdę bardzo popularna, szczególnie właśnie w kręgu dziewcząt z obcych krajów. Także one naprawdę obserwują, czekają na kolejne edycje i już w tej chwili mamy mnóstwo zgłoszeń do następnego z zapytaniami, kiedy następny finał.
chcą. A kiedy?
Jeszcze nie mam tego zaplanowane. Teraz byłam skupiona <laughs> na, na innych, innych e, e, rzeczach, ale e, tak będzie.
To jest z oczywistych względów. Ale będzie. E, twoje, twoje bardzo, myślę sobie, zacne wykształcenie prawniczki. Co z tym? Czy, czy to jest jakby narzędzie, które ci zdecydowanie pomaga przy osiąganiu aktualnych celów, czy też zamierzasz reaktywować do skuteczniejszego i bardziej?
To ja nic nie muszę reaktywować, tak jak ty powiedziałaś, bo no, na co dzień prowadząc czy firmę, czy działając w takich organizacjach, w jakich działam, na, na co dzień wykorzystuję swoje, tak, oczywiście wykorzystuję swoje wykształcenie i y, także jest cały czas <laughs> używane.
To jest narzędzie. Podobnie do tego, że jesteś filologiem.
Tak, tak, jak najbardziej.
Zatem wróćmy do latania. Z racji tego, że jesteśmy w Płocku i też tutaj utożsamiasz się z tym miejscem, z racji tego, że, że pochodzisz z tego, z tych okolic.
Tak jest.
Czy masz jakieś plany, które mogą jakby też uatrakcyjnić nasze płockie lotnisko i, i to, co się tu może dziać dzięki tobie?
Tak, mam wiele planów. No, mam nadzieję, że w tych planach pomoże mi <laughs> również miasto, bo plany planami, i, ale współpracujemy z miejscami, które są dla nas przychylne. Sam Aeroklub w Ziemi Mazowieckiej, bo tak się nazywa nasz, nasz płocki aeroklub, jest naprawdę e, niesłychanie przyjaznym miejscem. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, tych, którzy chcą rozpocząć przygodę z lataniem i tych, którzy chcą po prostu zobaczyć, jak wyglądają piloci, jak wyglądają samoloty. Tutaj są naprawdę, cały zarząd jest bardzo otwarty. Niedługo zacznie się sezon lotniczy, zaczną się szkolenia, już będą wystawiane szybowce. Można o każdej porze przyjść i nikt na pewno nie będzie stąd przepędzony.
Zawody lotnicze. Wiem, że też takie doświadczenie miałaś. Czy, czy planujesz do tego wrócić?
Plany są. Na tym etapie jeszcze nie chcę o tym rozmawiać. No, w zeszłym roku niestety musieliśmy roz-, odwołać, już będące na zaawansowanym etapie przygotowania z uwagi na konflikt w Ukrainie.
No to oczywiste względy, jakby wiele rzeczy się nam roz...
Tak, a tu mieliśmy zawodników właśnie pochodzących i z Ukrainy, i z Rosji, i z Białorusi i to nam zaburzyło przygotowania.
popsuło. A jakby na ten czas planujecie takie imprezy?
Tak, oczywiście. Teraz
Mimo, mimo, mimo tego, że konflikt jednak trwa.
tak, ale już po prostu z innymi założeniami przeszkolimy. Też będąc prezydentem F A I mam szerszy dostęp i do wiedzy, i do dokumentów, i do narzędzi, którymi mogę się posługiwać i wyszkolimy grupę polskich sędziów, międzynarodowych sędziów. Nie będziemy musieli korzystać z pomocy z zewnątrz.
Sami to własnym sumptem, mówiąc kolokwialnie, jesteście w stanie zrobić.
Tak, tak.
Kolejny cel, kolejny plan na, na, na to, żeby mieć coś wyjątkowego, żeby dopełnić jeszcze bardziej.
No ja no tutaj mam wiele planów związanych właśnie z moją obecną pozycją. Na pewno chciałabym w jakiś wyjątkowy sposób upamiętnić i uwydatnić wszystkich pilotów na przestrzeni, sięgając do głębokiej historii, począwszy od do pana Ryszarda Witkowskiego, napisać książkę o historii polskiego lotnictwa śmigłowcowego.
Czyli teraz akcja pisanie książki.
Tak jest. Mam dostęp do archiwum F A I, które, tak jak wspomniałam, sięga tysiąc dziewięćset piątego roku, które jest skarbnicą, skarbnicą wiedzy, skarbnicą e, materiału, który, który można wykorzystać.
Ponad sto lat.
I tak jak mówię, no mamy wielu Polaków, wiele e, wydarzeń, rekordów, które są warte e, wyeksponowania.
I zawarcia tego w jednym e, napisanym, w jednej napisanej książce.
W jednej publikacji, tak.
E, a poza książką?
No to wiele planów, o których ja raczej wolę mówić o zrealizowanych planach lub już takich naprawdę skrystalizowanych, niż o takich, które dopiero się formułują.
Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę, za, za poświęcony czas, za nietuzinkową możliwość nagrania naszego imperium we włosach.
Bardzo dziękuję. To tak, z wiatrem w włosach.
Nawet słońce nam trochę pozwoliło się doświetlić. Życzę Ci z całego serca zrealizowania Twoich planów. Ta książka, myślę sobie, że będzie niebawem, patrząc na dynamikę tego, jak potrafisz wszystko realizować zgodnie z, ze swoimi założeniami. A Państwu dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie i zapraszam do kolejnego odcinka Imperium Kobiet, które będzie również z kobiecą energią zdecydowanie. Do zobaczenia.
Tak jest. Do zobaczenia. Dziękujemy. I my zaraz startujemy.